Cześć!
Cześć.
Dzisiaj zapraszamy Was na film, w którym będziemy mówić o tym, jak wprost wyrażać emocje.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Dziś porozmawiamy o wyrażaniu emocji. Nie nowy temat w zasadzie w naszych filmach, ale temat wyrażania ich takiego wprost i adekwatnego.
Aha, wprost i adekwatnego powiedziałeś, nie? Bo cały czas mówimy o tym, że dobrze jest siebie znać, sobie się przyglądać, żeby zobaczyć, co tam w nas siedzi.
Mhm.
Natomiast jeszcze jest ten kawałek związany, że oprócz tego, że wiem, co jest we mnie, to jeszcze w, w, ten kawałek związany z wyrażaniem tych emocji.
No bo fajnie, gdy y, ludzie, z którymi jesteśmy w kontakcie, y, w dialogu, w byciu blisko w relacji, no też wiedzą, co w nas, prawda?
Mhm. To też jest bardzo ciekawe to, co teraz tak jak o tym powiedziałeś, tak mi przyszło do głowy, że dobrze, że wiedzą, co jest w nas, ale to też wymaga, jak powiedziałeś, o bliskiej relacji.
Mhm.
Wymaga otwartości z jednej i z drugiej strony.
No tak, gotowości na to, tak.
Nie? Żebym ja mogła mówić, ale żeby druga strona też to mogła, chciała to przyjąć
Mhm. No tak, tak jak mówiliśmy o tym ileś razy, że dobry kontakt z innymi, dobre relacje z innymi, to najpierw dobry kontakt, dobra relacja z samą sobą, ale no właśnie, tu są dwie strony.
ze sobą. Że w tej relacji ta druga strona też musi być i też ch- chcieć cię przyjąć z tym, co masz w danym momencie.
Tak. Mhm.
Żeby się temu poprzyglądać.
Mhm. I mieć swój własny kontakt ze sobą i gotowość, yy, otwartość na to, co, co ty do tej relacji wnosisz, prawda? Niby takie proste, niby tak łatwo i tak mało, ale...
Mówisz prosto, łatwo, mało. Ja myślę, że mówienie o swoich emocjach jest bardzo, bardzo trudne. Yy, pokazanie siebie, bo to jest tak naprawdę, jeżeli ja mówię o tym, co jest we mnie, co czuję w, w tym momencie, czy, czy w relacji z drugą osobą, czy w związku z tym, co się wydarzyło, to ja tak naprawdę otwieram się i daję, daję siebie na tacy.
Mhm. Mhm. No tak, ryzykuję, jak zostanę przyjęty, przyjęta.
Czy zostanę przyjęta?
Tak. Mhm.
Czy to zostanie jakkolwiek uwzględnione, czy zostanie, nie wiem, umniejszone, pominięte, być może powiem, usłyszę informację, że w ogóle mnie nie interesuje to, co czujesz.
Mhm. Mhm. No właśnie, tak y, uwalająco, upieprzająco, prawda?
Mhm.
Mhm. Ale jeszcze wracając do początku, y, Tej twojej wypowiedzi, żebym wypowiedział, wypowiedziała te emocje takimi, jakimi one rzeczywiście są, prawda? W sposób, no, tak jak chcę je wyrazić, to ile ja chcę wyrazić i tak, żeby ta druga osoba miała szansę to zrozumieć.
Powiedziałeś, że takimi, jakie one są. I teraz mi przychodzi do głowy taki mechanizm, który bardzo często gdzieś, gdzieś się zadziewa, że ludzie przykrywają jedne emocje drugimi.
Mhm. Mhm.
Wybierają te emocje, które są dla nich bezpieczniejsze. Od razu mi przychodzi do głowy złość.
Mhm.
Bardzo wiele osób ma tak, że z, uważa, że złość jest jakąś taką emocją y, złą, której nie należy, której przeżywanie jest nieadekwatne, nieodpowiednie, nie powinno się tego przeżywać.
E, tak, nie wolno mi przeżywać, albo mogę sobie przeżywać, ale schowam w środku, ale nie wolno mi okazać, nie?
Nie wolno okazać.
No, bo raz, że nie wypada, mhm. a dwa, może ja skrzywdzę tę drugą osobę, rozsypie się ten człowiek.
A poza tym będę, będę postrzegany jako, jako zły człowiek być może.
No właśnie.
Nie?
Mhm.
I też powiedzieli, że schowam w środku. Mogę świadomie chować i jej nie wyrażać, ale często jest też taki mechanizm, że ludzie przykrywają złość innymi emocjami.
Mhm. No tak, to jest, to należy do mechanizmów obronnych, nie?
Mhm.
No bo można to robić półświadomie, a może to iść z automatu, właśnie z podświadomości, gdzie no, nawet w tak pokrętny sposób może się to zadziewać, że czuję do kogoś złość, a przeciwnie w reakcji, w zachowaniu wyrażam wobec tej osoby właśnie przyjazne, przyjazne jakieś takie nadmiarowe działania, zachowania, gdy tak naprawdę w środku jestem na tego kogoś zły, zła.
Też często złość jest zakrywana smutkiem.
Mhm.
Bezpieczniej jest dla wielu osób się smucić, niż złościć. To też y, wiąże się bardzo często z tym, jak, jakie nasze relacje były w domu rodzinnym.
Mhm.
Że w momencie, kiedy ja, nie wiem, nie mogłam się złościć na rodziców z jakiegoś powodu, bo na rodziców się nie wypada złościć, na starszych się nie wypada złościć.
Mhm. Mhm.
Jeżeli okazywałam złość, no to miałam tego konsekwencje.
Mhm.
Więc nauczyłam się złość zakrywać na przykład smutkiem, bo smutek był bezpieczniejszy. Y, I teraz odkrycie tego tak naprawdę, co czuję, z czym jestem w danym momencie, to jest duży kawał pracy.
No. Ogromny. Z naszej przestrzeni zawodowej, terapeutycznej naprawdę ogromny, no bo tak jak mówisz, jeżeli osoba wybiera, tak jakby to nieświadomie, prawda, ale użyjmy słowa, że wybiera y, zamianę lub wyrażenie tej złości poprzez smutek, no y, to mi się od razu kojarzy, że takie odebranie temu energii, nie?
Mhm. Nieświadomie często.
Że nie, nie mogę wyrazić tego właśnie z energią właściwą złości, taką wprost, nie, nie wolno mi, nie?
Mhm.
No bo jak wobec rodzica, wobec szefa, wobec partnera, to mogę pójść w smutek. No w zasadzie to jest możliwe, że nawet w ten sposób rozwinie się jakiś rodzaj zaburzeń nerwicowo-depresyjnych.
No,
Bo ta energia, energia złości jest taką no, dużą energią, nie? Na złości można bardzo wiele rzeczy zrobić.
tak, tak. Mhm.
Jeżeli ja ją blokuję, przykrywam smutkiem, a smutek jest niskoenergetyczny, smutek odbiera mi siłę, to w tym momencie gdzieś te, ta część tej energii musi się, musi się skumulować.
Mhm. Coś się z nią musi stać.
Coś się z nią musi stać, ona nie, nie ginie.
Mhm. No. Ty mówisz smutek, ale y, jakże często y, to też tak z przestrzeni pracy z rodzinami, z młodymi osobami, u kogoś pójdzie w smutek, czyli takie zamrożenie, wyciszenie tej energii, ale czasami stanie się z nią coś innego. Mogą pójść, y, mogą się zadziać różne mechanizmy autodestrukcyjne, nie? Gdzie zamiast wyrazić złość wobec tego rodzica, partnera, czy wobec sytuacji, nie pójdę w smutek, czyli nie obniżę tej energii, tylko coś z nią zrobię niedobrego. Będę wymiotować, ciąć się.
Mhm, jakieś zachowania autodestrukcyjne, albo przekieruję, przekieruję tą złość, nie wiem, z jednej osoby na drugą, nie?
Tak, tak. Mhm.
Że nie wiem, w szkole jestem idealnym uczniem, a w domu jest tragedia, albo odwrotnie, w domu jestem idealnym dzieckiem, a w szkole się dzieje.
Mhm. No, no ale to się przecież dzieje jak bardzo często u dorosłych osób, prawda? Mhm. Frustracja w pracy, ale tam się trzymam, a potem rozładowuję się na osobach bliskich, nie? Gdzie no to też tak naprawdę jest na fali emocji związanych ze smutkiem, nie? Bo nie mam czego z tym zrobić. Nie tłumaczymy w tej chwili w żaden sposób osób, które są agresywne wobec bliskich, że biedni, bo, bo smutni, tylko
Bo nawet nie tyle, że smutni, tylko że nie wiedzą, co zrobić ze złością, jak ją wyrazić.
tak, tak. Mhm.
Bo każdy dorosły człowiek bierze odpowiedzialność za swoje zachowanie i może nad tym popracować.
Mhm.
Natomiast warto się temu przyglądać, co tak naprawdę jest.
Przyjrzeć się, żeby to zrozumieć, nie?
Mhm.
Co tam jest.
I to nawet nie żeby się przyglądać komuś, tylko żeby przyglądać się sobie. Dlatego o tym mówimy.
Przede wszystkim zawsze zaczynamy od siebie.
Nie? Założenie jest takie, że jedyną osobą, którą mogę zmienić, to jestem ja sama.
Dokładnie tak.
Nikogo więcej.
Mhm. No i właśnie, będąc w temacie wyrażania emocji, reakcji drugiej strony, akurat tak zupełnie na świeżo jesteśmy z pytaniem z internetu, z naszego kanału YouTube'owego, mhm. gdzie ktoś pyta, gdzie pyta Wojtek, pozdrawiamy Wojtku, a co jeśli jedna osoba sygnalizuje złość i ją okazuje na zewnątrz, a druga jej na to nie pozwala lub określa granice tej złości, na przykład nakazując zmienić ton albo być ciszej, mówiąc wprost o tym, a nie o sobie.
To jest to, co powiedzieliśmy przed chwilą, nie? Dla mnie przynajmniej, że tak naprawdę ja mogę wziąć odpowiedzialność tylko za swoje zachowanie. Ja nie mogę wyznaczyć drugiej stronie, że teraz do mnie tak nie mów. Jasne, że mogę, ale to jest dokładnie sytuacja z tego pytania.
Mhm.
Ja mogę powiedzieć, ja wychodzę do ciebie, daję, daję ci kawałek swoich emocji, otwieram się, a to, co ty z tym zrobisz, to jest twoja jakby część.
Mhm.
I
No nie mamy wpływu i odpowiedzialności za drugą osobę, nie?
nie mam wpływu, dokładnie.
No.
To może być tak, że jak już później te emocje miną, możemy o tym porozmawiać, pod warunkiem, że ta druga strona ma gotowość.
Mhm.
Jeśli nie ma takiej gotowości, no to warto się zastanowić w ogóle nad relacją.
No.
Czy ja jestem w stanie być w takiej relacji, gdzie nie jestem przyjmowana na przykład ze swoją złością, smutkiem, strachem czy radością.
Mhm.
To jest, to jest bardzo szeroki temat, ale w żadnym momencie nie jestem w stanie wpływać na to, jak się ktoś zachowuje, czy brać odpowiedzialności za to, czy wymusić.
Mhm.
Nikt nie jest po to, żeby spełniać moje oczekiwania, ja nie jestem po to, żeby spełniać czyjeś.
No nie. Relacja każda, każdy kontakt to dwie osoby, z których każda ma odpowiedzialność za siebie, prawda?
I zawsze jest ryzyko w tym kontakcie.
Tak.
Nie? Jak ja się otworzę, to właśnie co mhm. dalej? Czy, przy, czy druga strona przyjmie, czy nie przyjmie.
Mhm.
Nie, ale też czy ja mam gotowość przyjąć tą drugą stronę z jej wszystkimi emocjami i z tym, w czym w danym momencie jest.
Mhm. W zasadzie, w zasadzie idąc w tą stronę, otwierałby się nam kolejny szeroki temat do funk- na temat funkcjonowania w relacjach i, i film nie na dziesięć dwadzieścia minut, prawda?
W relacjach. Albo kilka.
No, tak. Natomiast tak spróbując podsumować, bo już chyba możemy, już jest ten czas, no mm, powiedziałaś o tym, rozmawialiśmy o tym, yy, jakie to no, jednak ryzykowne odsłonić się, pokazać swoje emocje drugiej osobie, no po prostu pokazać siebie, tak yy, wyjść do drugiej osoby ze swoimi emocjami na tacy, no bo może na przykład, tak jak tutaj w pytaniu Wojtka, zignorować albo weź nie czuj do mnie złości, zrobić coś takiego.
Mhm. Albo złość się inaczej, nie?
Tak, złość się inaczej, nie? Czuj się inaczej, nie? No, jest takie ryzyko zawsze, ale jak potężnym ryzykiem jest nie wychodzić z emocjami, nie okazywać ich, nie pokazywać y, światu drugiej osobie, no bo przecież bez tej takiej otwartości, prawdziwości, szczerości i ze sobą samym, i potem dalej w kontakcie z innymi, no jak w ogóle w sposób satysfakcjonujący, fajny, dobry, tak.
Budować relacje, być w tej relacji, nie?
Mhm.
Czy ta relacja, w której ja nie mogę być sobą, ja zawsze mówię, są takie relacje z panią w sklepie, gdzie ja przychodzę, uśmiecham się, mówię dzień dobry, proszę ziemniaczki, pani się uśmiecha, mówi tak, proszę, dziękuję, do widzenia, miłego dnia.
No. Mhm.
Tylko czy w takich relacjach, które są dla mnie ważne, chcę funkcjonować jak z panią w sklepie?
Mhm. Czy kogokolwiek stać na to, żeby funkcjonować w bliskich relacjach, tak jak z panią w sklepie, nie?
Ja myślę, że wiele osób właśnie tak funkcjonuje na tym poziomie, ale to też jest kolejny temat,
Mhm. Namawiamy, żeby zadbać w tym zakresie o siebie.
żeby zadbać o siebie i
No. I faktycznie szykujemy się na kolejne duże.
przyjrzeć się, czy to nie są relacje tak jak z panią w sklepie.
Mhm. I na tym skończymy.
To dzięki, cześć.
Dzięki.